To jest moim zdaniem największe wyzwanie dla polskiej gospodarki w najbliższych no, dwóch dekadach. Jak zrobić, żeby ta cena energii nie ograniczała nas w rozwoju technologicznym, w postępie technologicznym, dlatego że w przyszłości to będą jeszcze bardziej zaawansowane pod względem automatyzacji procesy produkcyjne. To będą też olbrzymie centra danych, które będą pracowały na rzecz tych, na rzecz procesów technologicznych w firmach, a one będą potrzebowały, każdy serwer, każda data center będzie potrzebowała coraz więcej <laughs> energii elektrycznej i będziemy potrzebowali dostępu do taniej, no najlepiej zielonej energii elektrycznej i to jest moim zdaniem na dzisiaj nasze największe wyzwanie, ale oprócz tego musimy stworzyć oczywiście dobry klimat pod te inwestycje i pod tych inwestorów, dlatego przygotowujemy cały szereg zmian, które będą miały na celu wzmocnienie naszej pozycji na tym takim wyścigu o inwestycje i o inwestorów w Europie. Europa jest ciekawym miejscem do inwestowania, zwłaszcza ta Europa Środkowo-Wschodnia, a Polska jest jednym z większych krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Mamy naprawdę dobrych inżynierów w wielu obszarach. W przemyśle lotniczym e, mamy młodszą kadrę niż kadra amerykańska. E, Widzimy to, my wiemy, że mamy przed sobą naprawdę e, wiele lat rozwoju. Zresztą to jest taki, taki przemysł, w którym dwadzieścia trzydzieści lat pewne rzeczy i pewne procesy się planuje i, i tak buduje. Więc jest wiele obszarów, w których możemy pozyskiwać partnerów, inwestorów, rozwijać te inwestycje, które są już w Polsce. I to jest nasze zadanie. W Ministerstwie Rozwoju i Technologii zależy nam na tym, żeby ci inwestorzy trafili do Polski, żeby zostali dobrze obsłużeni, żeby stworzyli nie tylko miejsca pracy, ale przynieśli ze sobą nowe technologie, kapitał, który będzie służył i budował cały ekosystem, wzmacniał polską gospodarkę. Na koniec pamiętajmy o tym nawet, że jeżeli nawet są to inwestycje zagraniczne, to tam pracuje bardzo dużo Polaków, tam jest polska myśl techniczna i tam też jest technologia, która jest skalowalna poza, poza tę firmę, która na przykład zainwestowała w Polsce. To jest moim zdaniem wielki, wielka szansa dla nas. Ja widzę te procesy, które są udoskonalane, udoskonalane przez polskich inżynierów w wielu firmach. Widzę ten przemysł, który tutaj lgnie do Polski, ale tak jak powiedziałem, musimy skasować te bariery, które są przed nami, czyli dostęp do taniej energii elektrycznej, no i oczywiście takie warunki dalej do rozwoju tego biznesu, czyli infrastruktura, kadra kierownicza, kadra też, która pracuje, obsługuje te procesy. Pod to też trzeba przebudować szkolnictwo.